Zacznę od krótkiej modlitwy. Duchu Święty, Ty nas uświęcasz, wspomagając w pracy nad sobą. Ty nas pocieszasz, wspierając, gdy jesteśmy słabi i bezradni. Proszę Cię o Twoje dary. Proszę o dar mądrości, bym poznała, umiłowała prawdę wiekuistą, którą jesteś Ty, mój Boże. Tematem dzisiejszej konferencji jest sakrament bierzmowania. Oparłam się na katechizmie Kościoła katolickiego, na Pismie Świętym i na wypowiedziach Fultona Sheena, biskupa i kaznodziei amerykańskiego. Bierzmowanie udoskonala łaskę chrztu. Jest ono sakramentem wtajemniczenia chrześcijańskiego, który daje Ducha Świętego, aby głębiej zakorzenić nas w synostwie Bożym, ściślej wszczepić w Chrystusa, umocnić naszą więź z Kościołem, włączny, włączyć nas bardziej do Jego posłannictwa i pomóc w świadczeniu o wierze chrześcijańskiej słowem, któremu towarzyszą czyny. To są słowa z katechizmu Kościoła katolickiego, także jeszcze drugi taki cytat. Kandydat do bierzmowania, który osiągnął wiek używania rozumu, powinien złożyć wyznanie wiary, być w stanie łaski i mieć intencję przyjęcia tego sakramentu. Powinien też być przygotowany do podjęcia zadania ucznia i świadka Chrystusa we wspólnocie Kościoła oraz w sprawach doczesnych. <clears throat> W biologicznym porządku życia człowiek musi pierwszy się urodzić, potem wzrastać, a w nadnaturalnym porządku łaski Bożej życie rodzi się w duszy przez chrzest, potem musi wzrastać w mądrości i łasce u Boga i u ludzi. Dusza, która otrzymała sakramenty chrztu i bierzmowania, rodzi się duchowo i duchowo dojrzewa. Otrzymuje obywatelstwo w Królestwie Bożym i jest przyjęta do królewskiego kapłaństwa wszystkich wierzących. Taka dusza zaczyna swoje życie apostolskie jak Jezus, który zaczął nauczać po zstąpieniu na niego Ducha Świętego podczas chrztu w Jordanie. Bierzmowanie, tak jak wszystkie sakramenty, jest wzorowane na Chrystusie i na niektórych wydarzeniach i gestach z Jego życia. Bierzmowanie wiąże się z chrztem Jezusa w Jordanie, gdy Duch Święty zstąpił na niego w postaci gołębicy. Jezus otrzymał podwójne kapłańskie namaszczenie, które odpowiada dwóm aspektom Jego życia. Pierwsze to wcielenie, dzięki któremu mógł stać się ofiarą za nasze grzechy, ponieważ miał ciało, był człowiekiem i mógł cierpieć. Jako Bóg cierpieć nie mógł. Ten pierwszy aspekt jego życia miał punkt kulminacyjny w męce i zmartwychwstaniu Jezusa, w którym uczestniczymy przez chrzest.
Natomiast sakrament bierzmowania jest szczególnym uczestnictwem w drugim namaszczeniu Jezusa, to znaczy gdy Duch Święty zstąpił na niego w rzece Jordan i namaścił go do nauczania apostołów. Ten drugi aspekt życia Jezusa znalazł punkt kulminacyjny w dniu Pięćdziesiątnicy, gdy Kościół jako mistyczne ciało Chrystusa został napełniony Duchem Świętym. Zesłanie Ducha Świętego w, tom, w Nowym Testamencie jest tym, czym w Starym Testamencie był dar prawa mojżeszowego, z tym, że zesłanie Ducha Świętego jest darem takim doskonalszym. Zstąpienie Ducha Świętego na Jezusa w Jordanie przygotowało go do walki. W Ewangelii Świętego Łukasza możemy przeczytać: pełen Ducha Świętego powrócił Jezus z nad Jordanu, a wiedziony był przez Ducha na pustyni, czterdzieści dni był kuszony przez diabła. Także przygotowało to Jezusa do nauczenia o Królestwie Bożym. Także z Łukasza. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwo- obwoływał rok łaski od Pana. Mniej więcej trzy lata później, w czasie ostatniej wieczerzy, Jezus obiecał, obiecał posłać Ducha Świętego swoim uczniom. Uczynił to pięćdziesiąt dni po swoim zmartwychwstaniu. Odchodząc do nieba, powiedział: Pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeśli nie odejdę, Paraklet nie przyjdzie do was, a jeżeli odejdę, poślę go do was. Jest to Jan szesnaście, sześć do siedem. Boża mądrość zdecydowała, aby Jezus odszedł i zesłał Ducha Prawdy, który doprowadzi was do całej prawdy. Z Ewangelii Świętego Jana szesnaście, trzynaście. Zesłanie Ducha Świętego na, ko- na Kościół w dniu Pięćdziesiątnicy to jak wejście duszy w poczęte dziecko, które dzięki duszy staje się żywym organizmem. Bierzmowanie jest dla ochrzczonej duszy takim rodzajem pięćdziesiątnicy. Duch Jezusa nieograniczony ciałem może objąć całą ziemię i działać w milionach serc jednocześnie. Te serca nie mogą też odczuwać smutku z powodu fizycznej nieobecności Jezusa. Jezus nazwał Ducha Świętego Pocieszycielem. Duch dany przez Jezusa pozwala nam na poznanie Chrystusa, który objawia nam swojego Ojca, Jego miłość i miłosierdzie. Człowiek nieochrzczony nie może zobaczyć rzeczy Bożych, ponieważ są one uchwytne jedynie duchowo.
Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiedziałem, że weźmie z mojego i wam objawi. To też z Jana szesnaście, trzynaście do piętnastu. To przez Ducha Świętego, którego otrzymujemy w bierzmowaniu, każdy chrześcijanin niesie Chrystusa przez świat. Przez Ducha Świętego jesteśmy uświęcani, pocieszani i uczeni modlitwy. Duch Prawdy pozwala zwiększać wiedzę o Jezusie. Całej prawdy o chrześcijaństwie i Jezusie nie dowiemy się z treści zapisanych w księgach lub wyrytych na kamieniu. Spisane w Ewangeliach nauczania Pana Jezusa zostały dopełnione i objawione przez Ducha Świętego, danego Kościołowi przez Jezusa. Ewangelie pozwalają poznać Jezusa, ale gdy mamy Ducha Świętego, to widzimy głębsze znaczenie słów Jezusa i poznajemy Go w pełni. I tylko dzięki Duchowi Świętemu wiemy, że On jest Synem Bożym i Zbawcą ludzi. A ci, którzy według ciała żyją, Bogu podobać się nie mogą. Wy jednak nie żyjecie według ciała, lecz według ducha, jeżeli tylko Duch Boży w was mieszka. Jeżeli zaś ktoś nie ma Ducha Chrystusowego, ten do niego nie należy. Rzymian osiem, osiem do dziewięciu. Ponieważ ten dodatkowy dar Ducha Świętego jest dany w bierzmowaniu, sam sakrament był zawsze udzielany, nawet w pierwotnym Kościele, nie przez uczniów, ale przez apostołów albo przez biskupów, którzy posiadali pełnię kapłaństwa. Ze względu na znaczenie bierzmowania, sakrament ten powinien być udzielany przez biskupa, a jedynie waż- z ważnych powodów biskup może udzielać pozwolenia kapłanowi. Biskupowie, biskupi są następcami apostołów. Udzielanie przez nich sakramentu bierzmowania wyraźnie oznacza, że jednym z jego skutków jest ściślejsze zjednoczenie bierzmowanych z Kościołem, z jego apostołami i jego posłannictwem świadczenia o Chrystusie. Na przykład diakon Filip przybył do Samarii i głosił Chrystusa. Nawrócił i ochrzcił wielu, ale aby położyć na nich ręce albo ich bierzmować, Kościół Jerozolimski musiał posłać Piotra albo Jana. Tu można to porównać z Dziejami Apostolskimi osiem, pięć do siedemnastu. Czytamy też o bierzmowaniu udzielanym przez apostoła Pawła w Efezie. A kiedy Paweł położył na nich ręce, Duch Święty zstąpił na nich.
Jeśli mówi się czasem o bierzmowaniu jako o sakramencie dojrzałości chrześcijańskiej, to nie należy tego mylić z dojrzałym wiekiem rozwoju naturalnego i dojrzałego wieku wiary. Przygotowanie do bierzmowania powinno mieć na celu doprowadzenie chrześcijanina do głębszego zjednoczenia z Chrystusem, do większej zażyłości z Duchem Świętym, Jego działaniem, darami i natchnieniami, aby mógł lepiej podjąć apostolską odpowiedzialność życia chrześcijańskiego. Katecheza przed bierzmowaniem powinna także starać się obudzić zmysł przynależności do Kościoła Jezusa Chrystusa, zarówno do Kościoła powszechnego, jak i do wspólnoty parafialnej. Na tej ostatniej spoczywa szczególna odpowiedzialność za przygotowanie kandydatów do bierzmowania. Chrzest daje chrześcijaninowi skarb, a sakrament bierzmowania zagrzewa chrześcijanina do walki, aby ten skarb zachować. Chrześcijanin musi zachować ten skarb przed trzema największymi wrogami: przed światem, ciałem i diabłem. Znaki i obrzędy sakramenta, sakramentu bierzmowania. Waleczny charakter tego sakramentu zawarty jest w czterech symbolach, czyli inaczej czynnościach. Pierwsze to biskup olejem krzyżma kreśli na czole bierzmowanego znak krzyża. Krzyżmo to wonna oliwa poświęcona przez biskupa danej diecezji Wielki Czwartek podczas mszy Krzyżma Świętego. W obrzędzie łacińskim sakramentu bierzmowania udziela się przez namaszczenie krzyżmem na czole, którego dokonuje się wraz z nałożeniem ręki i przez słowa „Przyjmij znamię daru Ducha Świętego”. Święta Tereska od Dzieciątka Jezus tak powiedziała o sakramencie bierzmowania. Z radością oczekiwałam na przyjście Ducha Świętego. Cieszyłam się na myśl, że niedługo już będę w pełni chrześcijanką, a przede wszystkim, że na moim czole pozostanie już na wieki tajemniczy znak krzyża, który nakreślić ma mi biskup podczas udzielania sakramentu. W tym dniu otrzymałam moc do znoszenia cierpień, bo wkrótce miało zacząć się męczeństwo mojej duszy. Drugi symbol sakramentu bierzmowania to wewnętrzna łaska sakramentu, która daje męstwo i inne dary przeznaczone do walki duchowej. Skutkiem sakramentu bierzmowania jest pełne wylanie Ducha Świętego, jak to się kiedyś stało udziałem apostołów w dniu Pięćdziesiątnicy. W dniu Pięćdziesiątnicy apostołowie zostali świadkami zmartwychwstania Jezusa, a słowo świadek znaczy w języku greckim męczennik.
W sakramencie bierzmowania na czole chrześcijanina zostaje odciśnięty znak mocy i odwagi, także ani strach, ani fałszywa uległość nie może odwieść go od publicznego wyznania wiary w Jezusa Chrystusa. Taki chrześcijanin należy do Jezusa. Zapowiedź duchowej wymowy znakowania pojawia się w Starym Testamencie, gdzie w Księdze Ezechiela dziewięć, pięć do sześć jest: idźcie za nim po mieście i zabijajcie, nie dotykajcie jednak żadnego męża, na którym będzie ów znak. Znak Tau, który jest to ostatnia litera alfabetu hebrajskiego, która miała, miała formę krzyża. W dniu ostatecznym czoła wybranych będą też oznaczone imieniem baranka i jego ojca i ten znak będzie chronił ich przed unicestwieniem. Można to porównać z Apokalipsą siedem trzy. Bierzmowanie jest zatem opieczętowaniem własności Jezusa. Święty Paweł mówił: i nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym zostaliście opieczętowani na dzień odkupienia. Trzeci symbol sakramentu bierzmowania to lekkie uderzenie w policzek bierzmowanego, który, który jest po to, aby przypomnieć mu, że jako żołnierz Chrystusa musi być przygotowany na znoszenie każdego cierpienia w imię Pana. Sprzeciwienie się wierze dla chwilowych przyjemności lub wyszydzanie wiary są w oczach Boga poważnymi przewinieniami. Chrześcijanin nie powinien wstydzić się wiary, nie powinien się bać, że zostanie wyśmiany. Czwarty symbol sakramentu bierzmowania. Bierzmowanie jest związane z walką także dlatego, że sakramentu udziela biskup, który, jak to bywało w historii, jest generałem w wojsku Kościoła. Biskup wyciąga ręce nad bierzmowanym i naśladując apostołów, staje się szafarzem, przekazuje władzę, tak jak to uczynił Jezus, który mówił do apostołów, że są po to, aby ze wszystkich narodów uczynić uczniów. Biskup jako przedstawiciel władzy w Kościele powołuje osobę przyjmującą sakrament do dorosłych obowiązków. Od tej chwili bierzmowany zostaje zaprzysiężony do konkretnych obowiązków w Kościele, czyli wspólnocie ludzi w tej samej wierze. Łaska zostaje wlana do duszy konkretnej osoby, ale jest ona udzielana dla większej doskonałości mistycznego ciała Chrystusa. Bierzmowanie zwraca nas ku wspólnocie wierzących, tak jak w zesłaniu Ducha Świętego na apostołów w dniu Pięćdziesiątnicy, gdy byli wszyscy wspólnie razem z Maryją.
Osiągając dorosłość duchową, otwieramy się na poszerzenie naszej miłości. Stajemy w swojej dorosłości duchowej do walki dla dobra Kościoła. Mamy być świadkami Chrystusa. Przyoblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, bierzcie wiarę jako tarczę, weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha. Efezjan sześć czternaście. Bierzmowanie przynosi wzrost, pogłębienie łaski chrzcielnej. Zakorzenia głębiej w Bożym synostwie, ściśle jednoczy nas z Chrystusem, pomnaża w nas dary Ducha Świętego, udoskonala naszą więź z Kościołem. Udziela nam, jako prawdziwym świadkom Chrystusa, specjalnej mocy Ducha Świętego do szerzenia i obrony wiary słowem i czynem, do mężnego wyznawania imienia Chrystusa oraz do tego, aby nigdy nie wstydzić się krzyża. Przez bierzmowanie świeccy są powołani, aby mieć swój udział w apostolskiej misji Kościoła, aby być świadkami Chrystusa przed tymi, którzy Go nie znają. Świeccy mają swój udział w powszechnym kapłaństwie Kościoła. Z listu pierwszego listu Piotra dwa dziewięć czytamy: Wy zaś jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, abyście ogłaszali dzieła tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swojego świata. Świeccy są konsekrowani przez chrzest i bierzmowanie, które im daje pewność w kapłaństwie Chrystusa. Mają indywidualną misję, aby na swojej drodze życia pomagać innym w przyjściu do Jezusa. Misja powierzona nam przez bierzmowanie wymaga od nas jednak szerszego działania, działania niż dawanie świadectwa i nawracanie. Chodzi też o środowisko, o porządek społeczny we wszystkich jego takich strukturach politycznych, naukowych, medycznych, prawnych, rozrywkowych i ekonomicznych, które potrzebują chrystianizacji. Apostołowie i ich następcy mają misję, aby nauczać, a świeccy przyjmują tę misję od hierarchii. W akcji katolickiej chodzi o to, aby katolicy nieśli świadectwa Chrystusa w świat. Nie, nie tylko mają być nauczani, ale sami powinni aktywnie uczestniczyć w nauczaniu Kościoła. Papież Pius dwunasty, przemawiając do grupy kardynałów nowo wybranych, powiedział: Wierni, a ściślej świeccy, zajmują miejsce w pierwszych szeregach Kościoła.
Dla nich Kościół stanowi życiową zasadę ludzkiej społeczności. Dlatego to oni, przede wszystkim oni, winni uświadamiać sobie coraz wyraźniej nie tylko to, że należą do Kościoła, ale że sami są Kościołem. To znaczy wspólnotą wiernych, żyjących na ziemi pod jednym przewodnictwem papieża oraz pozostających z nim w łączności biskupem. Oni są Kościołem. Dzieje apostolskie ukazują, że gdy uczniowie poddawani byli prześladowaniom, świeccy natychmiast zaczynali głosić Słowo Boże i Kościół się rozprzestrzeniał. Można porównać z Dziejami Apostolskimi osiem, cztery, dziewięć, dziewiętnaście. To samo ma miejsce w regionach, gdzie trwają prześladowania. W krajach misyjnych także pracują świeccy katecheci. Prawdziwy katolicki, świecki katolik nie żyje w oderwaniu od świata. Powołany przez Chrystusa do działalności apostolskiej, powinien przepajać świat duchem chrześcijańskim. Dzięki temu może dojść do harmonijnego przenikania się strefy niebiańskiej i ziemskiej. Świat z pozoru zepsuty i zdemoralizowany, nastawiony na konsumpcję i dążenie do władzy, może odznaczać się również elementami dobra i miłości wypływającej z dobrej nowiny. Jeśli świecki katolik ogranicza swoją działalność w Kościele do uczestniczenia w niedzielnej mszy, wówczas nie jest on świadomy, do jakiej wielkiej misji został powołany. Poprzez świadczenie swoim życiem o Jezusie Chrystusie w świecie, w którym przychodzi nam żyć, możemy w sposób doskonały wypełnić to powołanie, które dotyczy każdego człowieka. Powołanie do świętości. Duchu Święty, pomóż się nam zmienić, daj odwagę do życia, które jest godne prawdziwego chrześcijanina. Daj siłę do oparcia się pokusom dzisiejszego świata. Umocnij nas i naszych przyjaciół, byśmy mieli odwagę w obliczu zła. Pocieszaj nas, przyjmij nas, uchroń od złych decyzji i prowadź swoim światłem do chwały Królestwa. Przyjdź, Duchu Święty. Amen.